Historia PRL-u. Dzisiaj początek, ponieważ co ciekawe, historia PRL-u właściwie powinna być omawiana od 1952 roku, bo właśnie od tego roku ta nazwa PRL zaczęła oficjalnie obowiązywać. I ten PRL istniał od 1952 do 1989 roku. Ale oczywiście, chociaż wcześniej, przed 52 rokiem to była Rzeczpospolita Polska, to skoro dzisiaj mówimy o początku, to zaczniemy w roku 1944 i dojdziemy do tego 52 roku. Pamiętajmy, że to pierwsza część, będzie to składało się z kilku odcinków. Oczywiście, żeby omówić te kilkadziesiąt lat PRL-u, trzeba by chyba, nie wiem, przez kilka lat codziennie wrzucać odcinki. Ale początek, czyli 21 lipca 1944 roku i Lublin. Tam Krajowa Rada Narodowa powołuje Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego. Oczywiście w tym czasie istniał rząd RP na uchodźstwie i to on był uznawany przez inne kraje, był uznawany na arenie międzynarodowej, ale wraz z uwalnianiem terenów Polski rozpoczął się proces przygotowywania do stworzenia takich władz, jakie chciało ZSRR, jakie chciano, żeby później po pokonaniu Niemiec były w Polsce. Dlatego pierwszy krok to powołanie Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego, czyli czegoś obok właśnie tego rządu na uchodźstwie. 31 grudnia 1944 roku Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego przekształca się w Rząd Tymczasowy Rzeczpospolitej Polskiej. Czyli to coś takiego, można powiedzieć, żeby utworzyć coś na równi z rządem na uchodźstwie, coś obok niego. Chciano po prostu stworzyć drugi rząd, który będzie mógł przejąć władzę. Następnym krokiem było to, że w czasie konferencji w Jałcie Polska zostaje pozostawiona w radzieckiej strefie wpływów. To już 4-11 lutego 1945 roku. 27 marca to aresztowanie 16 przywódców Polski Podziemnej przez funkcjonariuszy radzieckich, czyli po prostu Polska Podziemna, jej dowództwo zostaje aresztowane. Następnym krokiem jest Moskwa, czerwiec 1945 roku, gdzie dochodzi do porozumienia, które miało zapewnić tej nowej władzy polskiej poparcie, uznanie międzynarodowe. Czyli po prostu miał powstać nowy rząd, który łączył rząd na uchodźstwie z tym rządem, no można tak powiedzieć, z tym rządem tymczasowym Rzeczpospolitej Polskiej. Czyli ta wielka trójka, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Związek Radziecki ustalają, że powstanie nowy rząd, ale że będzie on połączeniem rządu na uchodźstwie i tego rządu wspieranego przez ZSRR. Powstaje tymczasowy rząd jedności narodowej. Kolejnym krokiem, można powiedzieć tym samym, jest to, że po prostu polskie władze, no i radzieckie, zgadzają się na to, że wybory zostaną przeprowadzone w sposób demokratyczny i jak najszybciej. Tak, żeby wszystkie strony miały równe prawa. 3 stycznia 1946 roku wchodzi ustawa o upaństwowieniu większości zakładów przemysłowych, że większość tych zakładów przemysłowych, które przetrwały wojnę, zostaje po prostu upaństwowiona, trafia w ręce państwa. 14 lutego to początek planowanego wysiedlania ludności niemieckiej z terenów Polski. Po prostu ta ludność, ponieważ granice Polski się zmieniły, zostaje wysiedlana. Oczywiście część z tej ludności niemieckiej zostaje w Polsce, część tej ludności chce po prostu pozostać w Polsce. 30 czerwca 1946 roku dochodzi do referendum, słynnego referendum 3 razy tak. I dochodzi oczywiście do fałszerstw. Czerwiec, grudzień 1946 roku to zaczynają się represje wobec opozycji, wobec PSL, wobec tych legalnych sił opozycji w taki sposób, żeby je osłabić i żeby po prostu nie były one w stanie w żaden sposób stawiać oporu. 19 stycznia 1947 to wybory parlamentarne. To po prostu kolejne sfałszowane wybory, które jednak dają władzę władzom partii komunistycznej. W ten sposób powstaje rząd Józefa Cyrankiewicza. Wtedy też ten rząd, choć chce wziąć udział w planie Marshalla, w planie tej odbudowy Europy, wsparciu tych mocno zniszczonych państw, to po prostu zostaje zmuszony przez naszego dużego brata do odrzucenia go i stajemy się częścią nie tylko polityczną tego bloku wschodniego, ale też częścią gospodarczą. To nawiązanie nie jest tylko już polityczne, militarne, ale też gospodarcze. To też okres walki z tymi obywatelami, którzy nie chcą, którzy raczej chcą się sprzeciwiać nowym rządom, a raczej walki z tymi, którzy są podejrzani, ponieważ wtedy nie trzeba było walczyć z nowymi rządami, tylko wystarczyło być podejrzanym. Ale to też okres dużych zmian społecznych, gospodarczych, które jednak w dużym stopniu powodują, że coraz większa część społeczeństwa odbiera nowy rząd, nowy porządek bardzo pozytywnie. Te zmiany coraz bardziej są odbierane w sposób pozytywny, coraz bardziej to przedstawianie tego nowego porządku, nowego ładu może wpływać na ludzi, że zaczyna im się po tym ciężkim okresie to podobać. To nie tylko zmuszanie do wiary w nowy rząd, ale też podejście inne. Podejście, które powoduje, że coraz więcej osób zaczyna w niego po prostu wierzyć z powodów tych, że dochodzi do zmian. Ale kolejne daty. 24 kwietnia 1947 roku to akcja Wisła. Do lipca wysiedlenie ludności ukraińskiej. 2 czerwca ustawa o zwalczaniu drożyzny, czyli po prostu likwidacja prywatnego handlu. Uderzenie w ten prywatny handel tak mocne, że zostaje on właściwie wyeliminowany. A to odrzucenie planu Marshalla, odbudowy Marshalla, to 9 lipiec 1947 roku. 21 grudnia 1948 roku dochodzi do utworzenia PZPR, czyli wtedy, kiedy zakończył się Kongres Zjednoczeniowy PPR i Grupy Rozłamowej z PPS i powstaje PZPR. 12 lutego 1949 roku powstają PGR-y, czyli utworzenie państwowych gospodarstw rolnych. 9 lipca 1950 roku zostaje rozwiązane Stronnictwo Pracy. Legalnymi organizacjami, partiami pozostaje PZPR, SD i ZSL. A w tym samym roku, czyli w 1950, 28 października dochodzi do wymiany pieniędzy. Zakaz posiadania złota, platyny, walut obcych. Ta wymiana pieniądza po prostu odebrała pieniądze ludziom. Niestety ktoś, jeśli miał te pieniądze schowane, czy to odłożone, większość z nich po prostu tracił. 23 lipca 1951 roku to wprowadzenie obowiązkowych dostaw zboża dla państwa. A rok 52 to dwie daty. 22 lipca, czyli stalinowska konstytucja, czyli nazwa państwa zmienia się na Polska Rzeczpospolita Ludowa, czyli początek PRL-u taki właściwy. A 1 sierpnia wchodzi do życia nowa ordynacja wyborcza. Liczba kandydatów nie może przekraczać liczby miejsc. I tutaj się zatrzymamy. Tutaj ten początek PRL-u, można powiedzieć początek, a raczej jego start na dzisiaj się zakończy. W kolejnych odcinkach kolejne, można powiedzieć, daty, kolejne wydarzenia, które oczywiście będą nam coraz bliższe. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nic nie przegapić. Zapraszam na kolejne części. Zapraszam też na inne materiały na tym kanale. Zapraszam na inne kanały. Linki w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie. A jeszcze zapomniałem, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Podziel się tym materiałem, żeby jak najwięcej osób do niego dotarło. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.